dziesięć powodów, dlaczego psy uciekają. Niektóre psy uciekają częściej, niektóre w ogóle nie chcą tego robić, ale dla tych, którzy chcą wiedzieć, z jakich powodów pies może uciekać, zapraszam na ten materiał, ponieważ tych powodów jest kilka i często wynikają one z naszej działalności, są wynikiem tego, co zrobiliśmy my. I po pierwsze, nuda, brak ruchu, brak zajęcia. Pies, który się nudzi, pies, który nie ma co robić, albo próbuje znaleźć sobie zajęcie na własną łapę, albo odreagowuje na przykład będąc głośno, niszcząc, albo może uciec. Niektóre psy oczywiście są mistrzami ucieczek, mistrzami znajdywania, odnajdywania sobie jakiegoś zajęcia i tutaj ucieczka często jest takim bardzo ważnym i prostym wyjściem, żeby poradzić sobie z tą nudą. Nie ma to jak uciec i wyjść na świat, na zewnątrz, tak żeby było milion rzeczy, które mogą nas zainteresować i ta nuda już będzie zlikwidowana. Druga rzecz to instynkt rozrodczy. Silny popęd, brak możliwości jego zrealizowania. Nie dotyczy to, co ciekawe, tylko samców, również samice mogą z powodu tego instynktu rozrodczego być niezmuszone, tylko mieć chęć uciekać. Nie mają warunków, chcą te warunki znaleźć. Jedynym wyjściem jest ucieczka, odnalezienie tej drugiej strony, tak żeby ten bardzo, bardzo silny instynkt mógł zostać zrealizowany. To jest ten jeden z tych najsilniejszych instynktów, które psy chcą niejako wykonywać i które według niektórych nimi sterują, ale w przypadku ludzi jest podobnie. Po trzecie, instynkt łowiecki. Psy mają naturalną chęć pogoni, polowania i niejako próby zdobycia pożywienia. To, że są pojedzone, to, że niczego im nie brakuje, jeśli chodzi o to żywienie, wcale nie oznacza, że taki pies nie będzie próbował czegoś upolować. Ten silny instynkt łowiecki oczywiście jest uzależniony od psa, od rasy psa. Niektóre te psy, zwłaszcza te psy łowieckie, myśliwskie, które przez dziesiątki pokoleń były hodowane w ten sposób, żeby ten instynkt był mocniejszy, mają z tym o wiele większe problemy. I te instynkty naprawdę mogą spowodować, że nawet spokojny, zrównoważony pies, kiedy coś wyczuje, kiedy coś zobaczy, zacznie to gonić albo też będzie próbował uciec, żeby coś upolować. Czwarta rzecz to strach. Coś, co powoduje, że chcą uciec, chcą się oddalić od tego miejsca. Czy to burza, kłótnia, hałas, fajerwerki. Coś, co powoduje, że ten pies się boi być na przykład z nami, być w naszym domu, w naszym mieszkaniu, w naszej obecno-, w naszej obecności. Kolejny bardzo silny instynkt, instynkt, który W różny sposób wpływa na nasze psy. Niektóre psy reagują ucieczką i oddaleniem się od swoich opiekunów. Psy mogą się też bać nas, ludzi, chociaż no, tą możliwość raczej powinniśmy wykluczyć, kiedy o niego dbamy, chociaż i tak może się zdarzyć, ale pies może zareagować ucieczką właśnie kiedy poczuje strach, kiedy coś, co jest obok niego, wywoła u niego tak duży strach, że ten pies będzie wolał opuścić swojego opiekuna, swoich opiekunów i będzie próbował gdzieś uciec. Piąta rzecz, mają taką możliwość, mają taką sposobność. Sposobność czyni ucieczkę. Pies, który ma możliwość, nie ma zabezpieczonego terenu, wie, że uda mu się uciec, niekiedy po prostu ucieka. Wykorzystując taką możliwość z różnych powodów, niekiedy z takiego powodu, że jest możliwość, to takie coś robimy. Nie wiem jak wam, ale dla mnie wiele tych psich zachowań przypomina nasze ludzkie zachowania. Tutaj, kiedy pies ma możliwość, kiedy na przykład brama jest otworzona, drzwi są otworzone, jest niepilnowany, to ucieka. Szósta rzecz to lęk separacyjny. Brak naszej obecności, brak towarzystwa, brak uwagi. Nie mamy towarzystwa, próbujemy jego, próbujemy go szukać. Może gdzieś indziej jest ktoś, kto się nami bardziej zainteresuje, może gdzieś jest nasz opiekun i pies po prostu próbuje znaleźć sposób, żeby rozwiązać problem, jakim jest lęk separacyjny, który jest czymś bardzo, bardzo groźnym i dosyć powszechnym, co niestety staje się regułą, nie wyjątkiem, ale to może tylko moje doświadczenie. Pies, któremu nie zapewnimy naszej obecności, uwagi, towarzystwa, może mieć problemy właśnie na przykład z lękiem separacyjnym, czy też w ogóle ze znalezieniem towarzystwa. Pies jest zwierzęciem społecznym, potrzebującym stada, towarzystwa wokół siebie. Kiedy go nie ma, będzie próbował go znaleźć. Siódmy powód – ciekawość. Nowe zapachy, nowe miejsce, eksploatacja to coś, co lubią psy. Psy uwielbiają na przykład poznawać nowe zapachy, a jak poznawać nowe zapachy, jak najłatwiej poznawać nowe zapachy, jak na przykład nie w nowych miejscach, do których nie chcemy go zaprowadzić. I ta ciekawość może pchać tego psa właśnie, żeby gdzieś się udać, a może wyczuł jakiś nowy, ciekawy zapach, więc warto byłoby go sprawdzić. A jak najłatwiej sprawdzić ten zapach? No należy go obwąchać z bliskiej odległości, dlatego pies ucieka. Pies próbuje zaspokoić tą swoją ciekawość. No, my też podróżujemy, my też chodzimy do muzeów, my też chodzimy do wielu miejsc, żeby tą ciekawość zaspokoić. Pies wcale nie jest o wiele mniej ciekawskim zwierzęciem niż my.
Ósmy powód to zmiana, nowy tryb dnia bytowania. Zmiana przyzwyczajeń, na przykład krótsze spacery albo też przełożenie tych spacerów na inną godzinę, zmiana miejsca zamieszkania. Szczególnie dotyczy to psów na przykład adoptowanych jako psy dorosłe albo psów, które ze swoimi opiekunami się przeprowadziły albo ci opiekunowie zmienili swój porządek dnia. Psy kochają regularność, psy kochają, kiedy wszystko dzieje się tak jak zawsze. A tutaj dochodzi do zmiany i ten pies chce, żeby było po staremu, więc na przykład udaje się na spacer wtedy, kiedy trzeba. Spacery stają się za krótkie, pies potrzebuje tych spacerów, więc nie ma wyjścia, ucieka. Dziewiąty, przedostatni powód. Złe wychowanie. Niereagowanie na nawoływanie, utrwalenie nieprawidłowych zachowań, na przykład wyuczenie potrzeby ucieczki przed opiekunem. Taki nieposłuszny pies robi to, co chce, no nie słuchając nas, ale często robi rzeczy, które myśli, że są właściwe. Pies, który został źle wychowany, nie wie, jak ma zareagować na przykład na naszą komendę, na nasze wołanie, może być psem, który od nas będzie uciekał, ponieważ może się mu wydawać, że tak jest właściwie, że te nasze reakcje są ku temu potwierdzające, że na przykład cztery pięć razy wołaliśmy psa, nie przychodził, a kiedy już przyszedł, ukaraliśmy go. Pies jest istotą, która myśli troszkę inaczej niż my i chociaż, tak jak powiedziałem, mamy dużo wspólnego, to jednak te różnice występują. Dziesiąty, ostatni powód. Psy mogą po prostu lubić uciekać. Z przeróżnych powodów, może z takiego charakteru, niektóre psy potrzebują więcej wolności, niektóre psy lubią uciekać i ciężko sobie z tym poradzić. Ogólnie materiał o tym, jak sobie z tymi ucieczkami poradzić, również będzie, no jak zawsze w przyszłości. Chociaż te materiały, które, jakby to powiedzieć, niezbyt dobrze się oglądają, o wiele mniej niż na przykład dziesięć powodów, dziesięć oznak, to jednak myślę, że no warto je dalej publikować. I ten materiał o tym, jak sobie radzić z tym uciekającym psem, będzie w przyszłości. Ale trzeba powiedzieć, że niektóre psy lubią uciekać z przeróżnych powodów albo też z kilku powodów naraz. Niekiedy lubią tą naszą reakcję, kiedy je znajdziemy, kiedy je rozpieszczamy później, kiedy dajemy im przysmaki, żeby nie uciekały. Oczywiście z tymi ucieczkami trzeba sobie poradzić, ponieważ to jest zagrożenie nie tylko dla naszego psa, ale też dla postronnych osób oraz zwierząt, na przykład innych psów. Uciekający pies to nie jest ho, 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 uciekł nam pies, dziesiąty raz w tym tygodniu, nic się nie stało. Ale taki pies może kogoś zaatakować, nawet przypadkiem, myśląc, że tak w danej chwili jest właściwie, mogą komuś wpaść pod samochód, mogą wpaść na rower, mogą kogoś wystraszyć, mogą niejako też siebie uszkodzić albo też nawet zginąć, ponieważ i takie przypadki się zdarzają. Uciekający pies to najgorsza rzecz na świecie. Musimy z tym walczyć, ponieważ to nic dobrego i osoby, które uważają to co i osoby, które uważają to za coś normalnego, oczywiście bardzo się mylą. To jest zagrożenie dla naszych psów i dla otoczenia. I choćby to był najspokojniejszy pies na świecie, to taki wyskakujący najspokojniejszy pies na świecie dla kierowcy, który instynktownie zareaguje i odbije i wpadnie do rowu, to jest coś nieprzyjemnego i może skończyć się bardzo źle. Próbujmy sobie z tym radzić, próbujmy zrozumieć nasze psy i zapewnić im wszystko tego, czego potrzebują, ponieważ to jest jedno z najlepszych lekarstw na wszystkie problemy z naszymi psami. I oczywiście zapraszam na inne materiały.